Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Najgłupsze przestępstwa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wiele osób wybiera drogę przestępczą, licząc na cenny łup i szybkie, łatwe pieniądze. Jednak nie zawsze przestępczość otwiera drogę do wielkiego bogactwa. Szczególnie jeśli przestępca nie grzeszy zbyt inteligencją, otwiera za to szybką drogę do więziennej celi. Zobaczcie najdziwniejsze i najśmieszniejsze wpadki przestępców w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Numer dziesięć. Sedes wart miliony. To miał być łatwy i szybki skok. Co też bowiem mogło się nie udać. Jesiennej nocy w powiecie gliwickim dwóch włamywaczy postanowiło okraść jedną z firm. Aby uniknąć identyfikacji, złodzieje założyli kominiarki. Następnie pokonali płot i dobiegli do drzwi wejściowych. Wyłamali je dość szybko, posługując się łomem. Niestety ich działanie uruchomiło alarm, wiedzieli zatem, że mają tylko kilka minut, zanim przyjedzie ochrona. Walcząc z czasem, postanowili wyłamać kolejne drzwi, które w ich przekonaniu prowadziły do pomieszczenia z sejfem. Kiedy w końcu udało im się pokonać zabezpieczenia, mocno się zdziwili. Działając w stresie i pod presją czasu, wybrali bowiem drzwi do toalety i zamiast sejfu czekał na nich sedes. W obliczu braku łupu odpuścili i zdecydowali się na ucieczkę. Ciekawe, czy będą musieli skorzystać z pomocy psychologa, żeby przepracować takie rozczarowanie. Numer dziewięć. Mistrzowie dyskrecji. Wielką determinacją do zdobycia fortuny wykazało się kilku przestępców z Legnicy. Można powiedzieć, że poszli na całość. A działo się to kilka minut po godzinie drugiej w nocy trzynastego listopada. Wówczas to oficer dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Legnicy dostał dość nietypowe zgłoszenie. Telefonujący powiadomił, że ktoś uderza łyżką koparki w ścianę jednego z obiektów handlowych. Robi przy tym tyle hałasu, że pobudził okolicznych mieszkańców. Okazało się, że sprawcy, bo było ich dwóch, uderzali w ścianę, za którą znajdował się kantor. Chcieli dostać się w ten sposób do pomieszczeń, gdzie przechowywane były cenne waluty. Mimo znacznych zniszczeń, jakie zrobili, sprawcom nie udało się jednak przełamać zabezpieczeń. Po tyleż dyskretnej, co nieudanej próbie włamania uciekli, jednak niezbyt długo mogli się cieszyć wolnością, bo wpadli już po kilku dniach. Odpowiedzą za próbę kradzieży z włamaniem oraz uszkodzenie mienia. Nie tylko ci Janusze kradzieży planowali napad na kantor. Posłuchajcie o kolejnym przypadku.
Numer osiem. Super szyba. Na niezły łup liczyli zapewne dwaj złodzieje, którzy w listopadowy wieczór chcieli obrobić kantor wymiany walut na osiedlu Słonecznym w Szczecinie. Zamaskowani mężczyźni wpadli do lokalu i zaczęli wielkimi młotami uderzać w szybę w okienku kasowym. Tylko ona dzieliła ich od wielkich pieniędzy. Tyle tylko, że srodze się zawiedli, bowiem pancerna szyba okazała się nad wyraz wytrzymała, a jej producent, którego tu nie wymienimy, z pewnością zyskał dzięki niefortunnym złodziejom bezcenną reklamę. Zmagania rabusiów z przeszkodą zarejestrowała kamera monitoringu, a na nagraniu wyraźnie widać było coraz większą frustrację złodziei. W kantorze zaczął wyć alarm, a jakby tego było mało, hałasy zwróciły uwagę również pracownika sąsiedniego lokalu. Ostatecznie mogli zrobić tylko jedno – wziąć nogi za pas. Nie dość, że uciekli z pustymi rękami, to jeszcze kilka dni później niedoszli rabusie zostali zatrzymani. Policja ponoć ustaliła ich tożsamość, śledząc transakcje zakupów młotów w okresie przed włamaniem. Numer siedem. Uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze. Pewien czterdziestodwulatek z Małopolski postanowił ukraść kamerę monitoringu na jednej z działek w Mogilanach. Wspiął się na słup, zdemontował urządzenie, po czym zadowolony ulotnił się z miejsca zdarzenia. Tyle tylko, że nasz tytan intelektu zapomniał o jednym szczególe. Otóż skradziona kamera była przez cały czas włączona i dokładnie pokazywała drogę, jaką pokonywał złodziej w trakcie ucieczki. Choć nagranie przedstawiało głównie chodnik lub drogę, to jednak szybko udało się dzięki temu ustalić trasę, jaką przemierzył złodziej i tożsamość samego złodzieja. Podobno był niesamowicie zdziwiony, kiedy zapukali do niego funkcjonariusze policji. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer sześć. Miłośnik gumy do żucia. Czy wierzycie, że karma wraca? Jeśli tak, posłuchajcie o kolejnym błyskotliwym, trzydziestodwuletnim złodziejaszku, który postanowił dokonać skoku stulecia i napaść na jeden ze sklepów spożywczych w Chojnowie w województwie dolnośląskim. Złodziej zagroził kasjerce zrobieniem krzywdy, po czym ukradł dwie butelki wódki oraz kilka gum do żucia. Zadowolony z udanego skoku złodziej chciał czym prędzej oddalić się z miejsca zdarzenia, tyle tylko, że w pośpiechu nie zauważył nadjeżdżającego samochodu.
Kierowca nie zdążył zahamować i potrącił rabusia. Obrażenia nie okazały się zbyt poważne, być może dzięki silnemu znieczuleniu, bowiem mężczyzna miał ponad dwa promile alkoholu we krwi. Natomiast za rozbój, a w dodatku w warunkach recydywy, grozi mu piętnaście lat więzienia. Ciekawe, czy zdążył chociaż przez chwilę pożuć sobie gumę. Kolejny przypadek zdecydowanie kwalifikuje się do nagród Darwina, przyznawanych jako wyraz uznania dla wyjątkowej głupoty prowadzącej do śmierci. Numer pięć. Inwazja pszczół. Pamiętacie takie filmy jak Mordercze pszczoły z dwa tysiące drugiego roku albo klasyk z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego pod tytułem Rój? Zapewne nie oglądał ich pewien pięćdziesięcioośmioletni mieszkaniec Kraśnika, który był za to miłośnikiem miodu. Nie zamierzał jednak za niego płacić, dlatego wzorem Kubusia Puchatka postanowił po prostu podkraść go pszczołom. A że był lipiec i sezon na miód był akurat w pełni, jak postanowił, tak też zrobił. Nasz mistrz logiki i planowania przeoczył jednak jakoś fakt, że pszczelarze wybierający miód noszą specjalne kombinezony, a dodatkowo okadzają ule dymem. Ale kto by zwracał uwagę na takie detale? Kiedy nasz miodowy złodziejaszek nie wrócił na noc do domu, zaniepokojona rodzina zaczęła go szukać po okolicy. Bliscy dzwonili na telefon zaginionego i nasłuchiwali dzwonka. Tak, dotarli w pobliże jednej z pasiek, gdzie znaleźli wspomnianego miłośnika miodu, tyle że już martwego. Na jego ciele znaleziono ślady wielu użądleń, a w stojącym obok wiaderku znajdowało się kilka plastrów miodu. To się nazywa słodka śmierć. Numer cztery. Ostatni skok. Nie lepiej zakończyła się także próba włamania do jednego z mieszkań w Zielonej Górze. Dwaj włamywacze dostali się do lokalu na drugim piętrze, niestety nie mieli szczęścia, ponieważ nagle do domu wrócił gospodarz. Wściekły właściciel mieszkania zamknął drzwi od środka, odcinając im drogę ucieczki. Zdesperowani złodzieje postanowili uciekać przez balkon. Jeden z przestępców spadł z wysokości i w krytycznym stanie trafił do szpitala, w którym po jakimś czasie zmarł. Drugiemu rabusiowi skok z balkonu udał się bez większych problemów, jednak kilka dni później został namierzony. Ciekawe, co sobie pomyślał, kiedy został otoczony przez policję, bo nagle sięgnął po nóż i zaczął nim zadawać rany samemu sobie. W ciężkim stanie trafił do szpitala. Przeżył, ale można powiedzieć, że walczył do ostatniej kropli krwi.
Numer trzy. Pechowa transakcja. Jak tu wierzyć, że wzbogacić się można ciężką pracą? Przecież wiadomo, że do tego potrzebne jest również szczęście. Przekonał się o tym pewien miłośnik muzyki i pieniędzy, Sebastian B. Z pewnością długo nie zapomni on koncertu hip-hopowego w G dwa Arena w Jasionce, z tym, że przypominać mu będzie o nim pobyt w więzieniu. Nasz rzutki przedsiębiorca uznał, że taki koncert to świetna okazja, aby dorobić sobie szybko na handlu narkotykami. W pewnym momencie dwudziestodwulatek podszedł do dwóch mężczyzn, proponując im sprzedaż mefedronu. Nieznajomi natychmiast ochoczo sięgnęli do kieszeni, tyle tylko, że nie po portfele, ale po policyjne odznaki. Nasz pechowy dealer wybrał na klientów dwóch wywiadowców z rzeszowskiej komendy miejskiej. Okazało się, że miał przy sobie dziewięć gramów mefedronu. Usłyszał zarzuty posiadania i sprzedaży środków odurzających. Numer dwa. Postaw na odroczoną gratyfikację. Co się dzieje, kiedy, nie mogąc się doczekać na nagrodę, postanawiasz wręczyć ją sobie natychmiast? Przekonał się o tym pewien pięćdziesięciodwuletni mężczyzna pochodzący z Ukrainy, który włamał się do budynku gospodarczego w gminie Mogilany. Pazerny złodziej wybił okno i próbował ukraść piłę łańcuchową. Jednak zanim uciekł z łupem, zobaczył przechowywane również w budynku zapasy trunku i to jeszcze domowej roboty. Nasz spryciarz chciał chyba pogratulować sobie udanego skoku i oblać od razu tę okazję, a może tylko planował skosztować. Cóż, faktem jest, że kiedy go znaleziono pijanego w sztok na miejscu włamania, obok leżało dziewięć pustych butelek po winie. Numer jeden. Jaki kraj? Tacy rajdowcy. To był dość zaskakujący patrol dla dwóch funkcjonariuszy szczecińskiej drogówki, którzy nocą patrolowali miasto w nieoznakowanym B M W. W pewnym momencie z ich autem zrównał się Mercedes, którym jechało dwóch młodych mężczyzn. Jeden z nich opuścił szybę i rzucił do policjantów: raz, dwa, trzy, ścigamy się, po czym kierowca Mercedesa ruszył z piskiem opon. Policjanci zaczęli go ścigać, rejestrując przy okazji kolejne wykroczenia popełniane przez tę polską namiastkę szybkich i wściekłych. W pewnym momencie kierowca Mercedesa pędził sto czterdzieści jeden kilometrów na godzinę, przekraczając dozwoloną prędkość o ponad siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Mimo wszystko policjantom udało się zatrzymać butnych rajdowców. Dziewiętnastolatek, który kierował Mercedesem, stracił prawo jazdy i został ukarany piętnastoma punktami i mandatem w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Ciekawe, czy to już na zawsze wyleczyło go z wyścigów.
Jak widzicie, bycie przestępcą to ciężki kawałek chleba, a w ogóle kraść to trzeba umieć i zdecydowanie nie wszyscy się do tego nadają, chociażby ze względu na ilość działających szarych komórek w mózgu. To oczywiście nie koniec wpadek mistrzów intelektu świata przestępczego z ubiegłego roku, a jeśli chcecie usłyszeć więcej takich historii, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.